Pierwszy kongres regionalny, kongres gospodarczy, rzeczywiście rozszerzenie formuły dotychczasowej. Po kowid mieliśmy czas w trakcie pandemii nad tym, na to, żeby zastanowić się nad nową formułą naszych podsumowań rocznych, jeżeli chodzi o funkcjonowanie Opolskiego Centrum Rozwoju Gospodarki, a co za tym idzie działalność również całego samorządu województwa opolskiego na rzecz naszych przedsiębiorców, na rzecz gospodarki województwa opolskiego. Kongres gospodarczy brzmi dość górnolotnie, ale rzeczywiście, jak widać za moimi plecami, dosyć sporym powodzeniem ciesząca się impreza, która zgromadziła tu przede wszystkim przedsiębiorców, przede wszystkim tych, którzy budują nasz potencjał gospodarczy. W związku z czym zaproponujemy dwa takie główne, wiodące tematy. Jeden, rzecz przyszłościowa bardzo, bo będziemy rozmawiali o innowacjach i o tym, czy województwo opolskie jest innowacyjne, czy Polska jest innowacyjna, a co za tym idzie, czy Polska ma szansę na bycie konkurencyjnym na globalnym rynku, bo bez innowacyjności trudno sobie to wyobrazić. Natomiast drugi element to trochę podsumowanie tego, co się wydarzyło strasznego w, w ostatnich latach i próba lekka projektowania czy projekcji tego, co w, co w przyszłości może nas czekać w gospodarce. Wojna, COVID, kryzys gospodarczy, kryzys energetyczny, te wszystkie elementy naprawdę bardzo zatrważająco nas nastrajają na przyszłość, ale z drugiej strony, jak to w gospodarce, z różnych elementów da się wyciągnąć nie tylko zagrożenia, ale również szanse na, na rozwój. O, w tym w, pierwsza, pierwsza część kongresu to pan doktor Maciej Kawecki, czyli innowacyjność, a w drugiej części pan Marek Zuber, znany ekonomista, e, będzie nas wprowadzał w, w tę tematykę, a przede wszystkim będziemy chcieli, jako my, jako e, zarządzający samorządem województwa opolskiego, słuchać tych, którzy e, tworzą tę, tę gospodarkę. Stąd dziewięćdziesiąt ponad procent uczestników dzisiejszego konkurs, kon, kongresu, co nas niezwykle cieszy, to przedsiębiorcy i ludzie, którzy zarządzają naszą gospodarką.
Chcemy porozmawiać trochę na temat tego, co nas czeka tak naprawdę, co się może wydarzyć w, tym, w tych najbliższych miesiącach, kwartałach, bo wiel- od dłuższego czasu już mówimy, że czasy są nadzwyczajne, no ale jednak ilość tych nadzwyczajnych rzeczy, która znowu nas spotkała w ostatnich miesiącach, jest nieprawdopodobna. Mamy największy kryzys energetyczny od pięćdziesięciu lat w Europie. Mamy cały czas ryzyko eskalacji konfliktu na wschodzie. Mamy z jednej strony rozkręconą, miejmy nadzieję, że już dużo bardziej nie rozkręcającą się, ale rozkręconą inflację i hamowanie gospodarki. No a to oczywiście pachnie stagflacją, którą się boi każdy ekonomista. No więc pytanie, jak to dalej będzie? W dodatku mamy przeciwstawne działania Narodowego Banku Polskiego i rządu w kontekście walki z inflacją de facto. A zatem wiele, wiele znaków zapytania. No i przedsiębiorcy, myślę, też sobie te różnego rodzaju pytania stawiają i boją się, co się wydarzy w ciągu tych najbliższych miesięcy. Myślę, że to też jest powód, dla którego bardzo duża grupa, bardzo liczna grupa przedsiębiorców na tym kongresie tutaj się znalazła. Próbujemy sobie jakoś budować scenariusze na te najbliższe miesiące i kwartały, po to, żeby po prostu ten trudniejszy czas W miarę bezboleśnie przetrwać.
Doświadczenie współpracy z O C R G mamy od samego początku działalności. Przeżyliśmy różny, różny czas, przeżyliśmy różne projekty, które wspólnie razem realizowaliśmy. Korzystaliśmy z dofinansowań. Natomiast myślę, że to, co chyba jest takie, takie najważniejsze, w dniu urodzin trzeba powiedzieć, że O C R G tworzą ludzie i to chyba jest najważniejszą zaletą opolskiego O C R G, że tam są ludzie, którzy chcą pomagać i ludzie, którzy są zaangażowani w tym, co związane jest z rozwojem regionu opolskiego. Długo się zastanawiałem, bo zaproszenie otrzymałem i ten czas jest w tej chwili taki dynamiczny, w firmach wiele się również dzieje. Zaczynamy proces planowania kolejnego roku i zastanawiałem się, czy w ogóle wziąć udział w tej konferencji. I muszę powiedzieć, po tym pierwszym panelu to była bardzo dobra decyzja, bo ten panel naprawdę otworzył trochę spojrzenie na to, o czym gdzieś tam się zapomina i myślę, że to, co związane było z innowacją i to słowo dzisiaj było odmieniane przez bardzo wiele mianowników, to jest coś, co na pewno zostanie w mojej głowie i też wrócę do siebie i, i popatrzę na to, czy gdzieś jeszcze są elementy, które możemy pozmieniać.
Nowe technologie są receptą na kryzys. Przykładem może być chociażby kryzys służby zdrowia, który dzisiaj ma wymiar globalny i tutaj nie mówię absolutnie tylko o pandemii, ale o geopolityce, która wpływa na zachwianie łańcuchów dostaw, na to, że Polska tak naprawdę musi w bardzo krótkim czasie być autonomiczna, jeżeli chodzi o tworzenie leków, substancji czynnych. I tutaj tym, co jest w stanie wesprzeć na sposób skuteczny, jest głównie technologia, bo w tak krótkim czasie nie jesteśmy w stanie przeprowadzić reformy systemu służby zdrowia, który i tak wymaga pogłębionych zmian. Jeżeli sobie spojrzymy na system edukacji narodowej, to jest dokładnie to samo. To jest dostęp szkół do internetu szerokopasmowego, który uważa się, że przez ostatnie dziesięć lat, czyli program Ogólnopolskiej Sieci Edukacyjnej, był największą rewolucją dla sektora edukacyjnego.